Ze kamery. Rzuć to.
Nie!
Teraz jest satysfakcja.
Fabian.
Siemaneczko.
On jest, ma najlepszy lokal wszechświata.
Masz wodę?
Co?
Masz wodę czy nie?
No mam wodę.
A mogę?
No. A będę na vlogu?
Paweł również ma najlepszy lokal na świecie. Idziemy do Rafała. Rafał również ma najlepszy lokal na świecie. Dawaj bartwista, on potrafi... Rafał potrafi bartwista.
Piękne.
Lotu zabrakło.
Lotu zero. Więcej lotu. Więcej lotu. Więcej lotu.
To będzie?
Na vlogu.
No będziesz.
Ale nie dawaj tego. Nanoadrenalina. Nie dawaj tego killa na vlogu.
Stillwater.
Stillwater.
Gaga... Trzech gagatków to jest.
Tego killa nie ma być. Jak wstawisz tego killa, to na psy idę.
Come to Pelplin, najlepszy skatepark.
On zrobił, on zrobił trze... helikopter tu.
Nie.
On nic nie zrobił, bo mu lotu zabrakło. A on se jeździ. A ja mu nagrywałem godzinę, to jest głupek. A to jest Dima, ja go nie lubię. I Szymon profesjonalnie gra dla e, indiańskiej drużyny tajskiej.
Nagrywaj to, nagrywaj to. Płotek sus, płotek sus, kurwa. Tajskiej.
A ma darmowe obiady codziennie.
No.
A kiedy ten odcinek będzie?
Darmowe obiady
Najpierw muszę klip wrzucić, żeby nie było.
Możemy dzisiaj zmontować. Nie.
Lik.
O, jeszcze to jest Damian Gawroński.
Jak Jordan.
Damian Gawroński. Oznaczam go wszędzie. Jako kanał, który się rozwija, zainwestowaliśmy w sprzęt nowy do nagrywania. Jest to nasz nowy, nowa nasza kamera.
dwadzieścia pięćdziesiąt chyba?
Ile ty masz subskrypcji?
To nie, to mi publiku, bo to wstyd.
pięćdziesiąt?
czterdzieści.
czterdzieści.
Został mój telefon.
Żeby jak kamera się zgubi, to tutaj macie numer kontaktowy do nas.
I właściciela. Mamy, trzeba mu przynieść.
Nie, to nie jest jego.
Nie, to, to jest mój.
No dajcie.
O, najładniejszy krętel.
Co robimy?
Powtórka.
Trzeba było.
Szybka powtórka.
Szybka powtórka.
Ale inwestycja w ogóle.
Ale jestem dojebany, kurwa.
Paliłem się i co?
Jaki g...
Ui. Uuu.
Jeszcze jeden. Oj, teraz pozdrowienia dla Franio, jak to ogląda. Franio.
Uuu.
Ej! Jeszcze raz, bo Franio tak robi. Mocno dobrze się wygrają do przodu?
No, bardzo dobrze.
No to
Jeszcze siedzę kurwa garbaty jakiś.
to się wyprosty.
Poprawna postura przy jedzeniu. O nie.
<laughs> Problem. Będziemy chyba dzwonić na karetkę.
Wypadek miał.
Dima chyba złamał kostkę.
Dupa.
Ej, poka- o kurwa. Ja, ja
Chuja złamał.
Mocno.
pokażę do vloga.
O, patrz. Nagryw... Kazałem mu trzy whipy spróbować i patrz. Na początku pokażę cały film.
Coś się wywalił.
Niby niepozornie, ale spójrzcie na to.
Kostkę złamał.
Jeden, dwa, trzy i patrzcie to.
sto procent kostkę złamał.
Ajajaj.
Pokaż.
Ej, leż, leż! Leż! Specjal na czterdzieści subskrypcji. Aha. Opa! Najedzony?
Ej, co, no, oczywiście.
Opuścili nas na półtorej godziny i wrócili. Szczególnie ten gagatek.
No, nadal nie wie. Nadal nie wiesz, jak masz na, na jak...
Który ja czy ten?
Kurwa, wytnij to!
Nie.
Pizdy.
<laughs>
No śmieciu.
Nagrywasz?
No.
Mogę zrobić triczka?
No. No rujeś. Blit. To jest zrobił lepiej. Macie to coś.
Co?
Hand planta? Weź tam stań. Feeble hand plant, stań tam.
Dlaczego flash jest?
Dobra, patrz, feeble hand plant. Blat nie wskoczy po <laughs> Jeszcze raz. No dawaj, Szymon. Ale jest!
Potrójne.
Ciężkie katowanie.
Czuję jak jakaś małpa, jak to robię. Dla mnie.
Odłóż telefon, to dla mojego bezpieczeństwa.
Za szybko.
A, poziom. Paszko pokazuje, jak to się robi. Kurwa. A, nie pokazał. Dawaj.
To jest kurwa...
To jest Szymon. Dobra, dawaj. No, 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 no było. Teraz ja mogę spróbować.
Ostatnie.
Dobra. No kurde, ej, no <laughs> nagrywaj to. Razem nagramy. No, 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 w sumie było.
Ostre katowanie.
Shout out to Perplin.
I Fabian zrobi...
Bartwist.
Bartysta, bo Bartysta jak coś potrafi.
Chcesz Bartwista zobaczyć, że chyba nie widziałeś nigdy.
No.
Jak chcesz Bartwista?
A, on zrobi, dobra.
A i co jest, wy Bartysta potraficie? Co jest? Ty też potrafisz Bartysta?
Ja też potrafię.
Kup. Nie, to to jest zjebane, bo to jest to, to nawet do góry nie podjadę. A ty spróbuj.
Dobra.
No. Dobra, to wyglądało za prosto. Nie nagrałem. Teraz od jednego do pięciu whipów.
Nie, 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 nie.
Ja zacznę, a skończy Czesiek. Tak.
Dobra, spróbuję.
No kurwa, nie, uciąłem cię.
Rozmawiam właśnie z, z Pawłem, że jutro na Wallu będzie robił flarę. Po raz pierwszą swoją. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Paweł zrobi. No, tutaj jest Czesiek.
Czekaj, pokaż fil filtr jakiś pokażę. Niech powiedzą, czy bustik mi pasuje.
A jutro przyjechali?
Tak wygląda bez, a tak z.
Wszędzie ci fani. Chłopaki z Piplina już jadą. Oni się zrobił. On zrobił chyba dwa newlerny. On se prawie kostkę połamał. Oni są brain rot. A ja jestem Sigmą.
Tak skroił.
Co ci zrobił?
Skroił mi słuchawki.
A był bity?
Nie, on ma sześć lat.
No to był bity.
Nieźle, nieźle.
Bierzemy, bierzemy mobil. Mobil! Dawaj, dawaj jeszcze raz. Nie. Jaki mobil? Teraz ty w lajnie. Zdejmij kask. O, jakie dobre chłopaki z Piplina.
Spierdałem pociąg.
Siema. Siema.